Po premierze Redmi K dwadzieścia Pro i przeanalizowaniu suchej specyfikacji tego telefonu napisałem na Facebooku, że Mi dziewięć jest flagship killerem, a Redmi K dwadzieścia Pro może okazać się Mi dziewięć killerem. Jednak może nie oznacza na pewno, więc by obalić lub potwierdzić tę tezę, przyszedł czas na test tego telefonu i bezpośrednie porównanie do Mi dziewięć. Majster Pirzu, te dwa telefony i zapraszam do materiału. Hmm. By odszukać jak najwięcej różnic między Mi dziewięć a Redmi K dwadzieścia Pro, zajrzałem do pudełka, a tam klasyk. osiemnastowatowa ładowarka, przewód i futerał, który nie jest silikonowy. Jest taki jak w serii Mix, czyli matowy, cienki, niepogrubiający telefonu. I właśnie takie lubię, ale jaki jest jego sens, skoro zakrywa pracę chińskich projektantów? Tył Redmi K dwadzieścia Pro jest zaprojektowany w niespotykany dotąd sposób. Jest to z pewnością powiew świeżości względem oklepanych gradientów. Ja co do zasady preferuję matowe szkło lub gładkie o wyszukanym kolorze. Tak omawiany zabieg stylistyczny nie wydaje się być nadto zły, choć opinie są podzielone. Jedni mówią, że wieś tańczy i śpiewa, drudzy, że w końcu coś innego. Pewne jest natomiast, że z tyłu mamy szkło, a wokół przez przeszycie antenowe domniemam, że rama wykonana jest z metalu, choć nie wydaje mi się, że jest on tej samej klasy co w przypadku omawianego konkurenta. Co prawda została ona pozbawiona diody I R D A względem Mi dziewięć, ale wzbogacono ją o coś konkretniejszego, jacka trzy i pół milimetra, który ma dodatkowy wzmacniacz. Po przesłuchaniu wielu pozycji w Spotify na Mi dziewięć i Redmi K dwadzieścia Pro z włączonym Hi-Fi Sound faktycznie można odczuć, że K dwadzieścia Pro gra nieco czyściej i głębiej. Odczułem to głównie przy słuchaniu kawałków Corteza, który jednocześnie brzmiał gorzej na głośniku Redmi. Jest pojedynczy i gra zupełnie inaczej od konkurenta. Czyściej, owszem, ale kująco w uszy, tym bardziej powyżej sześćdziesięciu procent maksymalnej mocy, w porównaniu do przytłumionego głośnika Mi dziewięć. Co kto woli, mnie osobiście bardziej wpada w ucho dźwięk tego drugiego i tak samo on lepiej wpada w dłoń. Sumarycznie to oba telefony są stosunkowo wygodne w obsłudze jedną ręką, ale to Mi dziewięć lepiej się wpasowuje w dłonie. Wynika to głównie z lepszego wyprofilowania bryły, która jest smuklejsza za sprawą mniejszej baterii. trzy tysiące trzysta kontra cztery tysiące miliamperogodzin, ale co jest zaskakujące, to wyniki baterii tej większej nie są porażająco lepsze. Od pięciu i pół do sześciu i pół godziny włączonego ekranu przez cały intensywny dzień na samym L T. I są to oczywiście wyniki bardzo dobre, zadowalające, przynajmniej jak dla mnie, ale nie do końca jak na cztery tysiące miliamperogodzin.
Tym bardziej, że Mi dziewięć pomimo no, zauważalnie mniejszego ogniwa dawała mi podobne rezultaty na jednym ładowaniu przy moim użytkowaniu. Jeszcze Mi dziewięć ma bezprzewodowe ładowanie, a Redmi tego nie ma. Oba telefony obsługują Quick Charge cztery, ale jedynym sensownym wytłumaczeniem, dlaczego ta bateria nie jest chyba na tyle wydajna, na ile być powinna, może być jeszcze nie do końca dopracowane oprogramowanie, które nie tylko by się tutaj objawiało, bo niejednokrotnie też wysypywała mi się aplikacja obsługująca potrójny moduł aparatu, który nie wystaje nad obudowę, tylko tak delikatnie, w przeciwieństwie do tego drugiego. Główna matryca jest ta sama, Sony I M X pięćset osiemdziesiąt sześć, f jeden kropka osiem i również bez optycznej stabilizacji obrazu. Zmienił się szeroki kąt z szesnastu na trzynaście megapikseli, z f dwa kropka dwa na f dwa kropka cztery, a także dwukrotny zoom z dwunastu na osiem megapikseli i z f dwa kropka dwa na f dwa kropka cztery. Na nim widać największe różnice, bo co prawda oba zoomy szału nie robią, ale to Mi dziewięć rejestruje większą ilość szczegółów, a dynamika wypada nieco lepiej, tak samo jak i ostrość. Szeroki kąt jest zauważalnie szerszy w Redmi K dwadzieścia Pro, ale z drugiej strony podobnie jak i w zoomie, to po przybliżeniu gorzej wypada ilość szczegółów czy ostrość. Nie są to jednak diametralne różnice, które by jakoś znacząco wpłynęły na moją decyzję, który aparat jest lepszy. Porównując kolory, dynamikę, to jest to ogólnie podobny poziom. Jeżeli chodzi o aparat główny, to ustalmy sobie jedną rzecz. Matryca jest ta sama i producent telefonu jest ten sam, więc różnica polega tylko i wyłącznie od aktualizacji, jaką puści producent na dane urządzenie. W chwili obecnej, mówiąc w skrócie, to Xiaomi Mi dziewięć robi nieco jaśniejsze zdjęcia, a w nocy Redmi K dwadzieścia Pro robi je nieco ostrzejsze, z większą ilością szczegółów, a cała reszta jest niemalże identyczna. Plastyka, kolorystyka, działanie trybu nocnego czy portretowego, brak optycznej stabilizacji obrazu dolega w obu przypadkach najbardziej w nocy, a wiele zdjęć wygląda kropla w krople tak samo. Wszystkie ewentualne różnice mogą się wyrównać z każdą następną aktualizacją. Jeżeli mam uplasować te aparaty na rynku do około dwóch tysięcy złotych, to są to jedne z najlepszych aparatów w tym segmencie, ale nie jest to jednak ten sam poziom, jaki oferuje OnePlus siedem, S dziesięć czy nowe Huawei, w szczególności w warunkach o gorszym oświetleniu.
Teraz możecie zobaczyć, jak Redmi K dwadzieścia Pro i Mi dziewięć nagrywają w rozdzielczości cztery K trzydzieści klatek na sekundę. E, nie wiem, jak wygląda dalej sprawa audio, bo pamiętam, że w Mi dziewięć no to audio było tragedią, jeżeli chodzi o nagrywanie podczas, e, wideo. I oczywiście oba telefony nie mają optycznej stabilizacji obrazu, jest tylko elektroniczna. I teraz się chwilę przebiegnę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda w praktyce. Chociaż ten upał bieganie jest samą czystą przyjemnością.
Oczywiście oba telefony mają szybkie i celne autofokusy, do tego nie mogę się przyczepić. Bardziej mnie właśnie interesuje sama sprawa dźwięku, bo to jest istotne, bo pamiętam, że rywale potrafią nagrywać dźwięk dużo przyjemniej, bo w Mi dziewięć był płaski, nieprzyjemny. Nie wiem, jak jest teraz, wy na pewno to słyszycie, a jakość wideo możecie ocenić jak zawsze sami.
Aparaty typu selfie parametrami są również zbliżone. Oba mają dwadzieścia megapikseli, tyle że Redmi f dwa koma dwa, a Mi f dwa koma zero. Dużych różnic w jakości zdjęć nie ma, zaś większe są w technologii ich montażu. I oczywiście ja jestem zwolennikiem zmotoryzowanych kamerek. Po pierwsze, AMOLEDowy ekran o rozmiarze sześć i cztery dziesiąte cala, o rozdzielczości Full H D plus, który w bezpośrednim starciu z Mi dziewięć może i nie wydaje się być aż tak dobry, choć i tak jest świetny, ale za to nie jest oszpecony przez wycięcia czy nocze, a po drugie, daje nam to bezpieczeństwo, że nikt nas nie podgląda. Problem jednak leży gdzie indziej, bo pierwsze co zrobiłem z telefonem po odpakowaniu to sprawdzenie, jak ta kamerka działa, a ta przywitała mnie tak. I kurde, no powiem wam, że to tak <laughs> zostawiło mi takie piętno na psychice, bo no liczy się pierwsze wrażenie. Bierzecie na przykład OnePlusa siedem Pro, czujecie ten mat z tyłu, odpalacie telefon, widzicie ten ekran i myślicie sobie, to jest to, zakochałem się w nim, chcę go. Bierzecie Redmi K dwadzieścia Pro, widzicie te efekty wizualne, słyszycie te efekty dźwiękowe i myślicie sobie, jakby jeszcze komuś było mało, to te efekty dźwiękowe da się zmienić na jeszcze lepsze. Ale na szczęście da się te wszystkie efekty dźwiękowo-wizualne wyłączyć i wtedy dopiero jest cacy, bo słyszymy tylko i wyłącznie sam piękny dźwięk czystego mechanizmu, ale i tak ten niesmak po pierwszym wrażeniu zostaje. No to tak jakbyście poszli na randkę z dziewczyną, albo chłopakiem, albo dziewczyną i chłopakiem tak all in one. Nie mi w to wnikać i mieliby albo tłuste włosy, albo nieświeży oddech i ten niesmak pozostaje na kolejne spotkania, których już prawdopodobnie wtedy nie będzie. Kamerka też się chowa, gdy wykryje spadek, a także pod naciskiem się schowa, chociaż czasami wtedy potrafi się zawiesić. A, jeszcze jedna dobra rzecz. Mi dziewięć ma białą diodę powiadomień nad ekranem. No, normalna lokalizacja spełnia swoją rolę jak najbardziej. Redmi K dwadzieścia Pro też ma diodę powiadomień. W kamerce, na górnej krawędzi. Nie wiem, widzieliście kiedykolwiek, jakkolwiek, żeby samochód miał kierunkowskazy na dachu? Nie, bo to jest idiotyczne. Tak samo idiotyczne jak ulokowanie diody powiadomień na górnej krawędzi. Tak naprawdę nawet nie wiem, czy ona mnie informowała o powiadomieniach, bo nigdy nie kładziemy telefonu w ten sposób, żeby górna krawędź była do nas skierowana, chyba że ktoś zawsze kładzie telefon do góry nogami, co też byłoby głupie, no ale wtedy zwracam honor. W ogóle ja ją odkryłem omyłkowo, bo po prostu szedłem spać, podłączyłem telefon do ładowarki i tak położyłem telefon, że ta dioda zaczęła świecić w moje oczy. Ale generalnie to Równie tej diody by mogło nie być, bo nie spełnia swojej roli taką, jaką powinno. Na szczęście da się włączyć Always on Display w ustawieniach, w których doczytać można, że telefon pracuje na Androidzie dziewiątym z nakładką miui wersji dziesiątej. Osobiście uważam, że poza modyfikacjami czystego Androida jest to jedna z ładniejszych, jedna z przyjemniejszych dla oka nakładek, obfita w różne dodatkowe funkcje, mające na celu uprzyjemnić korzystanie z tego telefonu. Jedne z nich rzeczywiście uprzyjemniają, drugie mniej, ale nie ma nic przyjemniejszego niż wydajny telefon, który nie dostaje czkawek przy intensywniejszym dziennym korzystaniu. Tak jak Mi dziewięć, tak i Redmi K dwadzieścia Pro nie ma z tym najmniejszego problemu, bo podzespoły są identyczne. Snapdragon osiemset pięćdziesiąt pięć, sześć lub osiem gigabajtów ramu, Adreno sześćset czterdzieści i niestety U F S dwa kropka jeden. Całość sprawdza się znakomicie jak na flagowe podzespoły przystało. Nic nie muli, choć trzeba przyznać, że w praktycznym użytkowaniu nie jest to poziom OnePlusa siedem. Zresztą odblokowanie twarzą też działa wolniej aniżeli w OnePlusie, przez co preferowałem korzystać z czytnika linii papilarnych w ekranie. Wydaje mi się, że jest to ten sam co w Mi dziewięć, a to oznacza, że jest on szybki, odblokowuje sprawnie, ale nie jest najlepszy na rynku, bowiem niejednokrotnie musiałem przykładać palec dwa, trzy czy cztery razy. Wibracje są do siebie zbliżone, czyli dobre jako tako haptyczne, ale nie tak bardzo jak w OnePlusie siedem czy Meizu szesnaście. Ku zdziwieniu wszystkim jest N F C, więc z odpowiednim softem płatności zbliżeniowe będą działać. Jest też Bluetooth pięć zero z A P T X H D, Dual G P S czy niehybrydowy slot Dual SIM, który nie jest uszczelniony, więc próbę Kärchera wybaczcie, ale sobie odpuszczę. Podsumowując i reasumując, ja ten telefon kupiłem do recenzji w chińskim sklepie trading shenzhen kropka com za około czterysta czterdzieści dolarów, w razie czego link umieszczam wam w opisie pod filmem, są tam różne wersje pamięciowe. Wiadomo jest też, że ten telefon będzie prawdopodobnie dostępny w Polsce, kiedy nie wiem, za ile nie wiem, jak będzie to na pewno będzie dostępny w X-Komie, wtedy też link będzie w opisie pod filmem. I jakbyście nie zauważyli, to informuję, że tutaj w tym materiale było lokowanie promocja marki sklepu X-Kom, w intro logo oraz przebitkach specjalnie jako forma lokowania promocji, e, znalazła się ich aplikacja na telefonach. Nie jest też wiadomo, jak ten telefon będzie się nazywać w Polsce, czy to będzie Pocophone F dwa, bo są takie głosy, czy Redmi K dwadzieścia Pro, czy Mi dziewięć T Pro. Szczerze powiem, nie wiem, ale to tylko pokazuje, że Xiaomi ma w swojej ofercie jeden wielki miszmasz, jeden wielki bałagan, brak żadnego wyrafinowania w swoim portfolio, po prostu chcą zalać rynek tak ordynarnie, jak to robi Huawei czy Honor, a nie, że ich telefony mają być jakoś tam znacząco solidniejsze czy lepsze. Bo teraz jak będą jakieś pytania na grupkach facebookowych, jaki telefon do dwóch tysięcy złotych, to nie odpowiecie tylko może Xiaomi Mi dziewięć, ale odpowiecie Xiaomi Mi dziewięć albo może Redmi K dwadzieścia Pro, bo niektóre aspekty rzeczywiście ma lepsze. I w takim codziennym, normalnym użytkowaniu te dwa telefony są bardzo do siebie zbliżone. Tak samo dobrze mi się z nich korzystało. I jeden
Redmi K dwadzieścia Pro może jest ogólnie nieco lepszy, ale tak naprawdę one się ciosami wymieniają, bo jeden ma diodę podczerwieni, drugi ma jacka i lepsze audio na słuchawkach, ale ten pierwszy ma za to lepszy głośnik. Jeden ma lepszy ekran troszeczkę, ale za to drugi nie ma wycięcia. Jeden ma nieco pojemniejszą baterię, a drugi i tak jest wydajny na baterię, ma jeszcze bezprzewodowe ładowanie. To jest taka wymiana ciosów i oba telefony są naprawdę dobre. Jeżeli zapytacie mnie, który wybrać, czy który jest bardziej opłacalny, odpowiem ten, który jest tańszy i ten, który odpowiada bardziej waszym zapotrzebowaniom, bo jeden woli diodę podczerwieni, a drugi jacka trzy i pół milimetra. Tutaj możecie wziąć udział w ankiecie, co wy byście wybrali. Ja bym wybrał, powiem szczerze, Mi dziewięć, ale to z tego względu, że mam wrażenie, że Redmi K dwadzieścia Pro to trochę taka zabawka, bo tu się mieni, tu się świeci, tu się błyszczy, tu jakieś efekty dźwiękowe, z tyłu pudełka jakiś tam smok, no troszkę taki flagowiec dla dzieci. A Mi dziewięć jest taka wyrafinowana, solidna, jak taki typowy flagowiec i mam wrażenie, że też będzie go łatwiej ewentualnie sprzedać na rynku zbytu później. No i wiem po prostu, co, co kupuję, jest troszeczkę taki poważniejszy. Ja generalnie uważam, że takie Redmi K dwadzieścia Pro jest no, niepotrzebne na rynku, w sensie ja wiem, że możecie myśleć, że, i że więcej modeli dla konsumenta to lepiej, ale tak zadając sobie szczerze pytanie, to czy człowiek tego potrzebuje, czy tego jednak nie jest za dużo i czy ten konsumpcjonizm nie idzie za bardzo do góry, bo to mnie troszeczkę jednak przeraża. Tu będzie kolejna ankieta, jak oceniacie w gwiazdeczkach Redmi K dwadzieścia Pro, ale to tylko, jak zawsze, słuchaj ankiety, czekam na wasze opinie o Redmi K dwadzieścia Pro, ale bardziej o to, czy się też zgadzacie, znaczy bardziej ciekawi mnie opinia, czy się zgadzacie z tym. Mam wrażenie, że trochę zacząłem przymulać, ale no trochę mi się przykro, tak jakoś, no stale, no nie no, no tak, zacząłem po prostu myśleć, czy faktycznie to ma sens, że tyle tego wszystkiego jest na świecie, tych telefonów, a tak samo ubrań, jest tyle tych ubrań, a i tyle idzie się wyrzuca. To jest przykre, to jest po prostu przykre i mam wrażenie, że tego nie potrzebujemy. I na taką opinię czekam, czy ja przesadzam, czy, czy też się z tym zgadzacie. Sorry, że tak zamuliłem, ale mi się jakoś tak przykro zrobiło, więc nie będę was e, tą smutną energią, e, nie będę się tą smutną energią dzielić, więc będę już kończyć ten materiał. No, teraz się zacząłem uśmiechać, więc dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, jeżeli nie, no to łapkę w dół, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji, ale nie zmuszam, jak zawsze. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, do następnego razu, cześć.